Perfection.
Perfection! Rapido! Drodzy Państwo, zaczynamy. Czy jest jeszcze ktoś, kto nie miał do czynienia z muzyką przesyłaną z serwisów typu Spotify, Tidal, Deezer, Apple Music, Amazon Music? Jest tego całkiem sporo, a wymieniłem tylko te najbardziej znane. Pytam, ponieważ trochę ciężko mi uwierzyć, że ktoś może nie wiedzieć, jakie niesamowite możliwości daje dostęp do muzyki z każdego zakątku świata. Są tacy, którzy mówią, że stałe nośniki są lepsze, a ja mówię, że nie wszystko wychodzi na stałych nośnikach. Na przykład na płytę Generation Suicida trzeba czekać dwa tygodnie, a sama przesyłka z U S A kosztuje czterdzieści dolarów. I za te czterdzieści dolarów to ja mam trzy albo więcej miesięcy słuchania muzyki przeróżnej. dwadzieścia cztery godziny na dobę, jak będę miał takie życzenie. To tytułem wstępu. Teraz przejdźmy do konkretów. Konsensusem w środowisku stało się uprzednie odsłuchiwanie muzyki na serwisach streamingowych, a następnie kupowanie wybranych albumów na nośnikach stałych. To ma sens, bo po co wydawać pieniądze na płyty, które mogą nam się nie spodobać? Jak głosi prawo inżyniera Mamonia, podoba nam się to, co znamy, a odkrywać i zapoznawać się z muzyką możemy właśnie na serwisach streamingowych. Ja w swoich muzycznych eksploracjach skupiam się na zasobach streamingu i zaniedbuję stałe nośniki, bo trochę szkoda mi miejsca na trzymanie płyt w domu. Jak się dzieci wyprowadzą i zwolnią trochę miejsca, to pomyślę nad skompletowaniem płytoteki marzeń. Po informację, jak to działa, odsyłam Was do filmu pod tytułem Jak wybrać streamer. A teraz zaczniemy od urządzenia, które jest skierowane do właścicieli systemów nieposiadających funkcji sieciowych lub starszych klasycznych wzmacniaczy, które wymagają zaktualizowania. Tu mała dygresja z mojej strony. Uwielbiam klasyczne hi-fi zbudowane z osobnych klocków, ponieważ w każdej chwili można dodać lub wymienić komponenty, zmieniając funkcjonalność i kształtować brzmienie. Właśnie do posiadaczy takich systemów jest skierowany Bluesound Node. To ten biały.
Node oprócz szerokiego otwarcia drzwi do świata streamingu oferuje również funkcjonalność multiroom, co oznacza ni mniej, ni więcej, że można nagłośnić cały dom za pomocą urządzeń pracujących pod kontrolą ultrastabilnego systemu BluOS. Wszystko za pomocą kilku stuknięć w aplikacji BluOS Controller na urządzeniach z systemami iOS, Android, macOS lub Windows. Oczywiście to nie koniec. Wewnątrz urządzenia projektanci umieścili audiofilskiej klasy D A C, który wspiera zarówno pliki audio sto dziewięćdziesiąt dwa kiloherce na dwadzieścia cztery bity, jak i format M Q A. Skoro jesteśmy przy formatach, to lista obsługiwanych przez Node'a jest długa i wybaczcie, ale nie lubię łamać sobie języka. Powiem tylko o głównych. Jest obsługa FLAC, W A V i S L L z tych bezstratnych i wszystkie główne stratne, w tym A A C. To, co jest ważne dla miłośników słuchania muzyki z plików umieszczonych w lokalnej sieci, jest obsługa Wi-Fi i Ethernet w standardzie. Złącze U S B jest dla tych, co lubią słuchać muzyki z pendrive'a. Ono również wspiera pliki wysokiej rozdzielczości. Miłośnicy używania telefonu jako źródła muzyki dostają dwukierunkowy Bluetooth pięć kropka zero z obsługą kodeku A P T X H D. Bezkompromisowo jest w każdym aspekcie tego Node'a. Jest nawet wyjście na subwoofer i H D M I z E A R C. Czyli można w końcu podpiąć nowoczesny telewizor pod leciwe, ale świetnie brzmiące stereo z lat osiemdziesiątych. Świetne urządzenie, którego funkcjonalność znacząco wykracza poza standardowy streamer. Jedno pudełko ekstra w systemie, które zwiększa jego możliwości o dwieście procent. I zobaczcie, ile dostał gwiazdek od brytyjskiego What Hi-Fi. Nie będę wam psuł niespodzianki. Oczywiście, jak nie macie starej wieży z lat osiemdziesiątych, ale bardzo chcecie mieć tego Bluesounda, to polecamy go w zestawach ze wzmacniaczami, które nie posiadają funkcji sieciowych, ale są świetnymi piecami. Przykładem może być zestawienie Node'a z Rotelem R A piętnaście siedemdziesiąt dwa M K dwa czy A czternaście M K dwa. Grają ze sobą fenomenalnie. O Nodzie nagraliśmy też osobny film. Tam znajdziecie więcej szczegółowych informacji na jego temat. Jako ciekawostkę dodam, że istnieje też takie rozwiązanie jak PowerNode. Wzmacniacz dający wszystkie funkcjonalności sieciowe Node'a plus zintegrowany układ wzmacniacza. Można go podłączyć do posiadanych głośników lub wybrać spośród wielu zestawów dostępnych w naszym sklepie. To doskonały i wydajny wzmacniacz sieciowy. Jeśli jesteś osobą, która chce mieć dostęp do muzyki z serwisów streamingowych, dobry dźwięk z telewizora, natomiast nie chce mieć zbędnej, zajmującej przestrzeń elektroniki, a dodatkowo słowo kabel źle Ci się kojarzy, to aktywne głośniki podstawkowe Audio Pro A dwadzieścia sześć do mniejszych pomieszczeń lub A trzydzieści sześć do większych są idealnym rozwiązaniem.
Oba modele pozwalają na bezprzewodowe strumieniowanie muzyki ze smartfona bezpośrednio do głośników, tym samym tworząc kompletne rozwiązanie dźwiękowe przeznaczone do domowej rozrywki. Typowy all-in-one, bo wzmacniacz jest już w oba modele wbudowany. Telewizor podłączymy za pośrednictwem złącza H D M I z A R C i zyskujemy możliwość wygodnego sterowania głośnikami za pomocą pilota od telewizora. Inną opcją jest skorzystanie z wejścia analogowego, które umożliwia podłączenie starszych urządzeń, takich jak choćby odtwarzacz C D czy gramofon. Gdyby jednak komuś było mało tłustego zejścia na basie, który swoją drogą jest tu bardzo przyjemny, to kolumny można wzbogacić o subwoofer. Nie będę się specjalnie nad nimi rozwodził, ponieważ bardzo często pojawiają się w filmach na naszym kanale, a Dawid zrobił o nich duży materiał pod tytułem Soundbar Killers. Obejrzyjcie go. Najnowszy w tym gronie jest N A D C siedemset, który na pierwszy rzut oka jest N A D-em M dziesięć z ekranem pozbawionym funkcji dotyku. I dlatego na froncie znalazła się gałka do regulacji głośności i przyciski sterujące. Jest w tym stwierdzeniu sporo racji, a samo urządzenie jest pozycjonowane przez producenta pomiędzy wspomnianym wcześniej Bluesoundem Node oraz przywołanym chwilę temu N A D-em M dziesięć. Zatem siłą rzeczy zawiera w sobie całą funkcjonalność tego pierwszego i część drugiego. Skupmy się na tytułowym streamingu. Dzięki systemowi BlueOS na pokładzie otrzymujemy dopracowane i stabilne narzędzie do słuchania muzyki w formatach bezstratnych i wysokiej rozdzielczości z popularnych serwisów Amazon Music Ultra H D, Deezer, Idiogo, Qobuz i Tidal. C siedemset obsługuje też Spotify Connect i Tidal Connect, dzięki czemu można sterować odtwarzaniem prosto z aplikacji tych serwisów. Jest tu również Apple AirPlay dwa, co oznacza, że można przesyłać strumieniowo muzykę z urządzeń Apple, a także włączyć wzmacniacz do sieci Smart Home budowanej na ekosystemie od Apple. Można także zarządzać muzyką głosowo, korzystając z Amazon Alexa, Apple Siri lub asystenta Google. Poza tym muzyki posłuchamy też z kilku serwisów obsługujących radio internetowe, domowego serwera plików bądź po prostu poprzez dwukierunkowy Bluetooth z obsługą A P T X H D. Złącze H D M I z kanałem zwrotnym E A R C pozwoli naturalnie podpiąć do wzmacniacza telewizor i cieszyć się dźwiękiem Netflixowych maratonów filmowych. Oczywiście w jakości audio gwarantowanej przez układy cyfrowe NADA. Dostaję z naszych salonów informację, że C siedemset bardzo dobrze dogaduje się z elakami Karina B S dwieście czterdzieści trzy kropka cztery. Jeśli akurat szukacie zestawu do mniejszego pomieszczenia, czy równie dobrze z Bowersami sześćset trzy z edycji Anniversary, kiedy macie większy metraż. Niemieckie kolumny ze sprawą głośnika wstęgowego czarują w zakresie wysokich tonów. Ponadto świetnie przekazują emocje wokali i dźwiękowe smaczki. To zasługa zbalansowanej i naturalnej średnicy, która współgra z konturowym i silnym jak na ten gabaryt kolumny basem.
Podłogówki Bowersa to klasa sama w sobie i jedna z najczęściej wybieranych kolumn podłogowych na rynku. Szkoda słów. Lepiej posłuchać i wyrobić sobie własne zdanie na ich temat. W tym celu wybierzcie się do najbliższego salonu Top Hi-Fi and Video Design. Streaming jest fajny. A na dobrym sprzęcie różnice między nim a stałymi nośnikami zacierają się i zostaje to, co liczy się najbardziej. Przyjemność z przeżywania muzyki. W opisie pod filmem znajdziecie linki do lokalizacji naszych salonów i bezpośrednie linki do omówionych tu propozycji. Pamiętajcie też o naszej stronie w w w kropka top hi fi kropka p l i znajdującej się tam strefie wiedzy. Jest tam dużo dobra do poczytania. Do zobaczenia!